Wierzę, że nie każdy musi lubić matematykę. Z przykrością jednak ośmielę się powiedzieć, że większość takich osób mogłaby zmienić swoje zdanie, gdyby trafili na odpowiedniego nauczyciela. Tak czy owak, nie da się ukryć, że jest to królowa nauk i całe szczęście nie trzeba umieć rozwiązać każdego równania, aby móc się nią pasjonować. Daje ona nam bowiem narzędzia, dzięki którym opisujemy świat na poziomie elektronów, jak również i gigantycznych gwiazd. No i można przy jej pomocy opisać, jak ustabilizować stół w piwnym ogródku. Dziś w subiektywnym rankingu naukowego bełkotu 5 ciekawych i nieszablonowych teorii matematyki, którymi można zaimponować znajomym. Przykład pierwszy. Monty Hall Problem. Być może część z Was pamięta teleturniej Idź na całość. Był to program wzorowany na amerykańskim Let's Make a Deal, który prowadził właśnie Monty Hall. Także gdybyśmy się uparli, można powiedzieć, że polskim tłumaczeniem tego zagadnienia byłby problem Zygmunta Chajzera. Ale zostańmy przy oryginale i przejdźmy do rzeczy. W finałowej rozgrywce gracz mógł wybrać jedną z trzech bramek. Za jedną znajdował się nowy samochód, za dwoma pozostałymi zonk, którym w tamtej wersji programu była żywa koza. Po tym, jak bramka została wybrana, Monty Hall otwierał jedną z dwóch pozostałych, ale zawsze tę, w której znajdował się zonk. Następnie oferował graczowi możliwość zamiany. Jaka jest szansa wygrania w takiej zabawie? Powiecie zapewne 1 na 3, ale przy zastosowaniu odpowiedniej taktyki jest ona w rzeczywistości 2 razy większa. A taktyka ta jest banalnie prosta. Zawsze zamieniać bramki. Jest to udowodnione matematycznie przy pomocy teorii statystycznych. Kiedy wybieramy bramkę, mamy 1 na 3 szanse, że trafimy na samochód, czyli jednocześnie w 2 na 3 przypadki auto jest w innej bramce. I to się nie zmienia przez cały czas gry, czyli kiedy zostaje zaproponowana nieotwarta i niewybrana bramka, to prawdopodobieństwo, że właśnie tam jest nasz wymarzony Golf trójka, wynosi ciągle 2 na 3, a nie jak można by podejrzewać 1 druga. Wiem, nie jest to do końca intuicyjne, dlatego wyobraźmy sobie, że w analogicznej grze jest 100 bramek. Wybieramy jedną i zdajemy sobie sprawę, że mamy tylko 1% szans na wygraną. Wtedy Monty otwiera nam 98 z pozostałych bramek, za którymi są zonki i proponuje zamianę. Czy teraz nagle mamy wrażenie, że wybraliśmy słusznie i jest 50% szans na wygraną? Nie. 99% szans na to, że samochód jest gdzie indziej, zostało po prostu skoncentrowane na niewybranej bramce. Uzasadnioną matematycznie taktyką w takiej grze jest zamiana. Nie zapewnia ona wygranej, ale maksymalizuje jej szanse.
Przykład drugi. Twierdzenie o pizzy. Załóżmy, że chcesz się z kimś podzielić pizzą, chociaż kto przy zdrowych zmysłach chciałby robić coś tak nierozsądnego. No więc kroimy placek, ale po dwóch cięciach okazuje się, że nie przecinają się one w środku dania. Co w takiej sytuacji można zrobić, aby każdy zjadł tyle samo? Przede wszystkim nie panikować i zdać się na matematykę. Jeżeli liczba kawałków jest większa lub równa 8 i podzielna przez 4, to wystarczy, że cięcia będą przecinały się w jednym punkcie, dowolnie wybranym. Teraz wystarczy jeść kawałki na zmianę, a na pewno każdy pochłonie dokładnie tyle samo. Matematycznie udowodnione. Co więcej, twierdzenie o pizzy jest równoważne twierdzeniu o brzegach. Przy takim postępowaniu każdy z dwóch konsumentów zje tyle samo krawędzi. Ale to nie koniec, twierdzenie można poszerzyć. Jeżeli potniemy pizzę na n kawałków, to można ją podzielić idealnie porówno nie tylko pomiędzy dwie osoby, ale także pomiędzy n przez 4 osoby. Czyli jeżeli mamy 12 części, to 3 osoby biorące kolejne kawałki na zmianę zjedzą dokładnie 1/3 potrawy, a 16 kawałkami można idealnie sprawiedliwie poczęstować 4 osoby i tak dalej. Przykład trzeci. Wrzucam kwadraty, wychodzą kółka, dodaję naturalne, wychodzą ułamki. Kiedy dodajemy i odejmujemy liczby całkowite, spodziewamy się w wyniku takiego działania otrzymać inne liczby całkowite. Kiedy mamy 64 arbuzy i zjemy 13 z nich, zostanie nam 51, a nie 50 i powiedzmy 17 dwunastych. No chyba że rozważymy dodawanie i odejmowanie w nieskończoność. Zacznijmy od takiej nieskończonej sumy nazywanej szeregiem Grandiego. 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 i tak dalej. Ile ona może wynosić? Powstawiajmy nawiasy i w efekcie mamy nieskończoną sumę zer, czyli 0. Ale nawiasy można umieścić również w inny sposób. Jak się wtedy okazuje, mamy sumę jedynki i nieskończonej ilości zer, czyli uwaga, 1. Jaka odpowiedź jest więc poprawna? Na podstawie takiego rozumowania trzeba stwierdzić, że suma nie istnieje i szereg jest rozbieżny. Ale można na to spojrzeć w inny sposób, również matematycznie poprawny. Oznaczmy wyjściową sumę przez s i obliczmy, ile wynosi 1 minus s. Minus przed nawiasem zmienia nam znak i ostatecznie mamy coś takiego. No i jak widać, to co jest po prawej stronie znaku równości jest naszą wyjściową sumą, co daje nam następujące równanie. 1 minus s równa się s, a to może rozwiązać już każdy samodzielnie, otrzymując s równa się 1 druga. Sztuczka, powiecie? Nie. Jeśli zastosujemy tak zwaną metodę Cesaro, również otrzymamy taki wynik. Ale to nie koniec mocy atrakcji. Weźmy teraz sumę wszystkich liczb naturalnych i nazwijmy ją x. Ile ona może wynosić? Chyba każdy w pierwszej chwili pomyślałby, że jest ona równa nieskończoności. No więc sprawdźmy to.
Aby ją obliczyć, zacznijmy od wyznaczenia y, które jest równe 1 minus 2 plus 3 minus 4 plus 5 minus 6 i tak dalej, i tak dalej. Jeśli dodamy y do y i zapiszemy to w następujący sposób, możemy śmiało dodać liczby znajdujące się nad sobą i zostaniemy z równaniem 2y równa się 1 minus 1 plus 1 minus 1, a to jest, jak już wiemy, równe sumie szeregu Grandiego, czyli 2y równa się 1 druga, y równa się 1 czwarta. No i jesteśmy już prawie w domu. Teraz wystarczy obliczyć, ile wynosi x minus y. Zapiszmy to znów w wygodny sposób. Kiedy usuniemy minus przed nawiasem i zmienimy znaki, dostajemy coś takiego. I znów dodajemy liczby, które znajdują się nad sobą. Co osiągamy? X minus y równa się 4 plus 8 plus 12 plus 16. Można wyciągnąć czwórkę przed nawias, czyli dostać coś takiego, a wyrażenie w nawiasie jest x, którego poszukujemy. Znamy y, więc mamy x minus 1 czwarta równa się 4x, czyli 3x równa się minus 1 czwarta, czyli suma wszystkich liczb naturalnych jest równa minus 1 dwunasta. Podkreślę jeszcze raz, to żaden trik. Do takiego samego wyniku można dojść, wykorzystując bardziej zaawansowane metody matematyczne opierające się m.in. o funkcję zeta Riemanna. Co jeszcze ciekawsze, na poziomie fizyki subatomowej nie da się wyjaśnić pewnych zjawisk, nie przyjmując tego wyniku za poprawny. Czyli mówiąc inaczej, sprawdza się on w praktyce. Przykład czwarty. Spirale Ulama. Polski matematyk Stanisław Ulam wyemigrował do Stanów i w czasie wojny brał udział w projekcie Manhattan. Jest także pomysłodawcą metody symulacji komputerowej zwanej obecnie metodą Monte Carlo. Po wojnie zajął się karierą akademicką i w czasie wysłuchiwania jednego z nudnych wykładów w czasie jakiejś konferencji w latach 60., aby zabić czas, zaczął wypisywać kolejne liczby naturalne w specyficznej spirali. Potem zakreślał wszystkie liczby pierwsze, jakie napotkał. Okazało się, że przy takim postępowaniu z pozornie przypadkowej tablicy liczb wyłania się pewien wzorzec. Na niektórych prostych było pełno liczb pierwszych, a na innych praktycznie one nie występowały. Dlaczego jest to takie ważne, że znalazło się na okładce Scientific American? W oparciu o liczby pierwsze szyfrujemy informacje. Im znamy ich więcej, tym bezpieczniejsze są dane, na przykład podczas przelewów bankowych. Do tej pory największe liczby pierwsze są liczbami pierwszymi Mersena w postaci 2 do potęgi m minus 1. Jednak poszukiwanie takowych jest problematyczne, zaś proste w spirali Ulama mają stosunkowo łatwy wzór analityczny i potencjalnie mogą one uprościć poszukiwania największych liczb pierwszych, jakie znamy. No i nie zapominajmy, że jest to polski wkład w światową matematykę.
Przykład piąty. Stabilizowanie czteronożnego stołu. Przyszła wiosna i restauracje otwierają swoje ogródki. Bardzo często zdarza się, że wystawiają czteronożne stoły na nierówną nawierzchnię, co sprawia, że te często nie są stabilne. Naturalnym rozwiązaniem jest podłożenie czegoś pod chwiejącą się nogę, ale nie jest to poprawnie matematyczne postępowanie. Oczywiście tak długo, jak stół ma równe nogi. Wystarczy bowiem go obrócić, a gwarantowane jest, że zanim przekręcimy mebel o 90 stopni, trafimy na punkt, w którym będzie on stabilny. Istnieje matematyczny dowód na to twierdzenie, ale nie będę już wam o nim opowiadał. Zamiast tego wyskoczcie do jakiegoś ogródka na piwo i sprawdźcie to sami. Pamiętajcie, że stół musi mieć równe nogi, to jedyne, co jest wymagane. A jeśli chcecie posłuchać o innych ciekawych rzeczach ze świata nauki, rozważcie subskrypcję kanału i polubienie Naukowego Bełkotu na Facebooku. Możecie też dawać znać, o czym chcecie posłuchać, w tym przez Twittera. Do zobaczenia, do usłyszenia.